W kolejnym odcinku magazynu Darz Bór zaczniemy od uroczystej odprawy. Tradycyjnie już na polowanie przed Kniejówką w Suchej Górnej będziemy mieli okazję przywitać się z kolegami z Lubina i okolic i poczuć się jak u siebie w domu. Wszystko będzie się działo szybko i sprawnie, także po chwili wylądujemy w pobliskim lesie, a właściwie na polanie, bo to właśnie głównie na rozległych dolnośląskich łąkach przyjdzie nam tym razem skradać się za rogaczem, a nawet wspinać. Zapraszamy na jedno z piękniejszych polowań, na którym liczą się spryt, cierpliwość i jak zwykle odrobina szczęścia. Oglądajcie kolejny odcinek magazynu Darz Bór już w najbliższy piątek o godzinie 18:00 na naszym kanale YouTube. A na premierowe odcinki zapraszamy jak zwykle do telewizji Adventure HD w każdy poniedziałek o 21:10.